Ano, dzień dobry. Witam serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj chciałem poruszyć taki krótki temat. Być może pomoże troszkę na przykład początkującym pszczelarzom. No bo wiadomo, że jeżeli była ostatnio mowa o odstępnikach, nie? Wiadomo, że jeżeli ktoś używa, to każdy ma już tam jakiś swój sposób na to, gdzie je mocować, jak je mocować i tak dalej. Ja kiedyś widziałem nawet ludzi, którzy bili odstępniki tutaj na dolnej beleczce. Natomiast wiecie, no jak się wsadza ramkę z odstępnikiem tutaj, to ona haczy o tę belkę, no takie średnie rozwiązanie, nie? Większość ludzi bije odstępniki na bocznej beleczce, nie? I teraz słuchajcie, no część osób, bo widziałem różne filmy na YouTubie, jak zaczynałem pszczelarstwo, tak, to no, oglądałem różne filmy, więc się zastanawiałem, jak tam wszystko robić i tak dalej, bo akurat było tak, że u mnie pszczelarstwo wyszło samo z siebie, nie miałem żadnego takiego mentora, który by mi mógł coś pokazać, tak, który by tam wytłumaczył, więc musiałem dochodzić jakby sam poprzez filmy. No i były takie filmy, że po prostu bierzemy odstępniczek, bierzemy sobie taki gwózdek, czy miedziowany, czy ocynowany, wszystko jedno. Oczywiście takie gwózdeczki, słuchajcie, do kupienia w każdym sklepie pszczelarskim, również tym moim w Wąchocku. <laughs> Bierzemy, słuchajcie, przykładamy, nie? I przybijamy. Ale fajnie by było, jakby te odstępniczki były, słuchajcie, w miarę równo na każdej ramce, w podobnym miejscu. Wtedy te ramki się będą jakby, wiecie, nie? Fajnie opierały. I mi to pokazał pszczelarz jeden. I ja myślałem, że to jest taki sposób, który no, wszyscy znają. Ale okazało się, że jak tutaj na sklepie pszczelarskim rozmawiam z ludźmi i na przykład właśnie jak kupują odstępniki i rozmawiamy o jakby no, sensowności stosowania odstępników, czy tam właśnie technologii nabijania tych odstępników, to się okazuje, że mało kto o tym pomyślał i o tym wie. A sposób, który mi pokazał pszczelarz, słuchajcie, to wykorzystanie takiego dłutka. Takie dłutko ze skrobaczkiem, tak. Wykorzystujemy tak naprawdę, słuchajcie, ten otwór. O tym otworze krążą legendy, do czego on służy. <laughs> Część ludzi twierdzi, że do wieszania na haku, część ludzi, że do wyjmowania gwoździ, a pszczelarz, który mi to pokazywał, no u niego akurat ten otworek, słuchajcie, służył do nabijania odstępników. I już wam pokażę, o co chodzi. Dłuto jest tutaj zagięte pod kątem prostym. Przykładamy sobie je do rameczki, bierzemy odstępnik, tak, mamy już gwózdek tutaj wsadzony. Tutaj wykorzystujemy tę dziurkę, nie, która jest tutaj i przybijamy sobie odstępniczek. Nie? Bierzemy sobie kolejny odstępniczek, wsadzamy sobie tu go na gwoździa, obracamy sobie dłutko i znowu przykładamy tutaj końcówką, żeby się końcówka opierała o górną beleczkę. Nie?
I tym sposobem, słuchajcie, na przykład na dwóch ramkach mamy odstępniczki w tym samym miejscu. Dla początkujących, słuchajcie, powiem jeszcze, bo to też nie jest oczywiste i niektórzy biją odstępniki jak leci, a potem płaczą, bo im nie pasuje. Słuchajcie, musicie się zdecydować na którąś stronę ramki. Albo prawą stronę ramki, albo lewą stronę ramki i wszystkie odstępniki bić po tej samej stronie. Czyli jeżeli mamy tutaj, powiedzmy, ja się zdecydowałem na stronę prawą, to teraz muszę obrócić tę ramkę i nabić odstępniki dwa znowu tutaj. Po co to jest? Po to to jest, słuchajcie, że specjalnie dla Was zrobiłem rameczkę taką, która jest no, źle zrobiona, tak, bo ma odstępniki tutaj nabite po lewej stronie. No i teraz o co chodzi, nie? Jak sobie wieszamy ramkę w ulu, to tam z tyłu, albo obrócę tak, nie? O. To tutaj ładnie odstępniczki nam się dotykają, nie? Wszystko jest ok. Ale teraz, jakbyśmy na przykład wzięli tę ramkę, która ma no, źle nabite odstępniki, bo ma nabite po lewej stronie i ją obrócili, to się zrobi nam coś takiego. Mamy podwójny odstęp i te ramki po prostu no, będą odsunięte o centymetr za daleko. A przeciwdziałać temu można właśnie nabijając odstępniki zawsze po prawej stronie, bo jeżeli dam tak ramkę, to te odstępniki będą tam, ale jeżeli ją obrócę, nie, to te odstępniki będą w tę stronę i będą się dobrze opierały. No i mówię, nie każdy jakby to bierze pod uwagę i znam takie przypadki, gdzie ktoś tam sobie zbił 100 ramek, nabił odstępniki i później się dziwił, czemu to nie działa. Coś z tymi odstępnikami jest tak, bo nie działają tak jak powinny. I jeszcze przy okazji, słuchajcie, o odstępnikach. Kolega tam napisał, że jeszcze są odstępniki odnośnie tego poprzedniego mojego filmu, gdzie mówiłem o odstępnikach plastikowych, o tych boczkach, o metalowych, to mówił, że jeszcze są odstępniczki takie plastikowe na dwa gwózdki. I rzeczywiście, przyznaję mu rację, nie pokazałem tego w filmie, nawet zapomniałem, słuchajcie, że coś takiego w ogóle jest. Kiedyś to kupiłem przez pomyłkę, bo właśnie chyba na sklepie kupiłem to jako boczki hoffmanowskie, czy jakoś tak. I się okazało, że przyszło mi to. Mówię, kurde, co to jest, nie? No to jest takie właśnie, że to się nabija na ramkę i robi się z tego po prostu taki jakby Hoffman. I to się jest takie, jedno jest takie spiłowane na płasko, a drugie jest takim dzyndzelkiem, nie? Tylko że tak, przyznam szczerze, że średnio mi się chce bić gwoździe, bo to jest tak, no w odstępnik taki plastikowy bijemy jednego gwoździa, jest to w miarę szybkie, nie? W odstępnik metalowy musimy przybić dwa gwoździe, nie? Tracimy sporo czasu. Tutaj, no też dwa gwoździe. Tracimy sporo czasu. Tym bardziej, że tutaj do tego muszą być gwoździki małe, takie wiecie, żeby ramki nie rozwaliło. A te boczki, które ja używam, Tak naprawdę no, montujemy je, widzieliście w ostatnim filmie, montujemy je tak naprawdę w kilka sekund. Bierzemy to po prostu, zaciskamy. Możemy to, słuchajcie, w każdej chwili ściągnąć, tak? Jeżeli to odpowiednio ściągniemy, to z tym boczkiem nic się nie dzieje. Możemy go normalnie wykąpać na przykład w sodzie kaustycznej. Ramka może być na przykład stara, pójdzie do spalenia. Boczki plastikowe wykąpiemy sobie w roztworze na przykład sody kaustycznej, zdezynfekujemy je, to jest plastik, tak? I potem spokojnie, jak je wypłuczemy, możemy je pyk i założyć na kolejną ramkę i one tak naprawdę no, wytrzymają dość długo. No, nie znam chyba nikogo, kto by te odstępniki, czy metalowe, czy plastikowe z ramek gdzieś tam ściągał i używał kolejny raz. No, być może są takie osoby, ale ja się nie spotkałem. Większość ludzi niestety, jak już na przykład się pozbywa ramek, to wrzucają do ogniska po prostu razem z drutem, razem z odstępnikami, ze wszystkim, bo tak jest szybciej i wygodniej. Także no, pokazałem Wam taką sztuczkę z dłutem. Będzie wkrótce filmik właśnie o dłutach, bo tam jeden z obserwujących właśnie poprosił, żeby porównać dłuta, więc zobaczę, co mam na sklepie, czym dysponuję i ewentualnie właśnie pogadamy o dłutach i o zastosowaniach. Słuchajcie, jeżeli macie jakieś zastosowanie do tego otworu, to dawajcie znać, bo <laughs> mówię, ten otwór to jest taka legenda. Każdy uważa co innego. Mówię, na razie są takie właśnie, że do nabijania odstępników oczywiście, do wyciągania gwoździ, tak? Bo tu jest tak troszeczkę taka faska jest zrobiona, nie? Że tu jest łepek gwoździa, jakby nakładamy na niego, przesuwamy go tutaj i srugo wyciągamy. Niektórzy twierdzą, że to po prostu jest taki otwór, żeby go odwiesić na ścianie, żeby sobie gdzieś tam wisiało. Jeżeli macie jakieś inne jeszcze zastosowania, no to dawajcie znać. Jestem ciekawy, do czego jeszcze można taki otwór w dłucie wykorzystać. No i co, słuchajcie, piękna pogoda. Mam nadzieję, że pracę na pasiece już wykonaliście. Ja już tutaj pod domem na jednej pasiece wszystko zrobiłem, co miałem zrobić. Na pasiekę pod lasem prawdopodobnie pojadę jutro, chociaż nie jestem pewien, bo muszę jechać z ulami, zawieźć ule do klienta jutro, także mam wyprawę taką tam do Warszawy, pod Warszawę i może niekoniecznie, ale no słoneczko wyszło, pogoda jest coraz lepsza, czasu będzie już teraz coraz więcej dla pszczół. No także mam nadzieję, że coś tam już się sezon zacznie nawet w Wąchocku. No widzimy się i do usłyszenia.